Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj omawiam wycieki dziesiątej generacji Pokemonów, czyli regionu Actimel. W regionie Actimel będzie czempion Pat z Patton City. E, jak widać, ta gra nie będzie dla dzieci, będzie dla dorosłych, będzie dla dorosłych graczy, ponieważ Pat trzyma w swojej ręce bardzo nieodpowiednią rzecz, więc to już nie będzie gra dla dzieci. Tylko będzie to mroczna gra dla dorosłych osób. A za Patem, za Patem jest y, ciężarówka z logiem Pokebola, jest tam y, alolański Miał i jeszcze jest za nim Darkrai. I oni są źli i trzeba będzie ich powstrzymać, a przy tym zostać czempionem regionu, więc no, trzeba będzie mu odebrać, ponieważ on jest zły i on nie może być czempionem, ponieważ co to jest za przykład do naśladowania? Trzeba będzie mu odebrać ten tytuł. I będzie można to zrobić w dziesiątej generacji Pokemonów, a w regionie Actimel. Niestety jeszcze nie znamy nazwy gier, ale znamy czempiona i nazwę regionu i, i całą jego historię. E, I tyle. I cześć. <laughs> Naprawdę cały film to żart. E, jutro będzie jakiś taki lepszy film. Więc no. Cześć!